Good morning, sun lovers. Welcome to the Enjoyment Channel. Let's connect with one of our reporters.
Dziękuję, Allie. Mamy dziś fantastyczną wiadomość dla wszystkich z Was planujących swoją następną przygodę. Jedna z europejskich linii lotniczych wprowadziła właśnie nową ofertę z funkcją, która może zmienić sposób, w jaki rezerwujecie loty. Przygotujcie się na zoptymalizowanie doświadczeń w podróżowaniu dzięki funkcji kalendarza cen. Chciałbym podkreślić, że ten artykuł to nie reklama i nie otrzymaliśmy żadnej zapłaty za jego przygotowanie. Wyobraź sobie, że masz możliwość zobaczenia cen lotów pod każdym dniem miesiąca na kolejne sześć miesięcy. Tak, dobrze słyszysz, od stycznia aż do czerwca. Ta europejska linia lotnicza właśnie wprowadziła tę aktualizację, umożliwiając korzystanie z funkcji kalendarza cen, co sprawia, że łatwiej niż kiedykolwiek możesz znaleźć najlepsze oferty dostosowane do Twojego harmonogramu. Jako punkt początkowy wybrałem Londyn Stansted i Barcelonę jako cel podróży. Możesz wybierać spośród większości miast w Europie i kilku w Afryce. Jak widać na ekranie, kalendarz cen przedstawia ceny biletów dla każdego dnia, pozwalając Ci porównać i wybrać najbardziej przyjazne dla portfela opcje. Bez względu na to, czy jesteś podróżnikiem z ograniczonym budżetem, czy lubisz planować z wyprzedzeniem, ta funkcja została stworzona z myślą o Tobie. Wybrałem podróż drugiego lutego i powrót jedenastego lutego. Jest więcej lotów niż mógłbym przypuszczać, możesz nawet wybrać porę startu i sprawdzić czas lądowania. Nie wiem jak tobie, ale dla mnie możliwość zobaczenia cen na cały miesiąc daje mi wolność wyboru spośród najbardziej opłacalnych dni dla moich podróży. Co więcej, to całkiem łatwe w użyciu. Po prostu odwiedź stronę internetową lub aplikację tej linii lotniczej, wybierz miejsce odlotu, cel i voilà.
Oferta z tą funkcją powinna być właśnie w tym miejscu, umożliwiając Ci wybór daty Twojego lotu w pokazanej cenie. A najlepsze jest to, że możesz planować podróże w jedną i drugą stronę sześć miesięcy do przodu. Tak więc, jeśli jesteś koneserem poszukującym najlepszej oferty, czy osobą, która chce zaplanować swoje wakacje, ta linia lotnicza pomaga to zorganizować. Moją kolejną podróż zaplanuję, korzystając z tej niesamowitej funkcjonalności. Dajcie znać, czy wasza wybrana linia lotnicza ma tę funkcję lub coś podobnego. Sprawdzimy to i podzielimy się informacjami z oglądającymi, aby ułatwić planowanie przez nich wyjazdu. A jeśli podoba Ci się ta ekscytująca aktualizacja, zostań z nami, aby uzyskać więcej wskazówek dotyczących podróży i informacji lotniczych. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Przygotujcie się do korzystania z funkcji kalendarza cen linii lotniczej przy planowaniu swoich wyjazdów. Szczęśliwych podróży! Wróćmy do naszego studia.
Thank you. If you'd like to see more, don't forget to like, subscribe, and press the notification bell to stay up to date with upcoming content. Thanks for attention and see ya!